W 1908 roku w lasach pod Otwockiem otwarto nowy zakład leczniczy dla Żydów chorych nerwowo i psychicznie. Był to jeden z pierwszych obiektów tego typu i należą do najnowocześniejszych w Europie dzięki dobroczynnym datkom Zofii Endelman. Tamtejszy personel mógł sobie pozwolić na korzystanie z najnowszej wiedzy medycznej i zabiegów, w tym coraz popularniejszej terapii elektrowstrząsami. Pomimo metod, które dziś wydają się nam przestarzałe, była to terapia, która pomogła wielu osobom. Po czasach świetności nadszedł mrok II wojny światowej. Instytut staje się częścią nowo utworzonego getta żydowskiego, a hitlerowcy wykorzystują go także jako miejsce egzekucji. Stopniowo umiera tu kilkaset osób. Czy mogło to w jakiś sposób zmienić miejsce na zawsze? Warunki w ośrodku podczas II wojny światowej były naprawdę drastyczne. Głód był na porządku dziennym. Zamiast leczyć, uśmiercano pacjentów, a Żydów wysyłano do komór gazowych. Pod koniec wojny naziści w Zofiówce wychowują polskie dzieci o aryjskim wyglądzie w celu stworzenia wyższej rasy, która pewnego dnia będzie rządzić gigantycznym imperium nazistowskim. Po wojnie w kompleksie leczono chorych na gruźlicę, ale podobno już wtedy w starzejącym się obiekcie działy się dziwne rzeczy. Pacjenci donosili o zatrważających, niezidentyfikowanych dźwiękach. Niektórzy doświadczali napadów paniki lub poczucia obecności czegoś niematerialnego. Zakonnica pracująca w szpitalu została wypisana ze schizofrenią, a kilka tygodni później powiesiła się. To właśnie po tym zdarzeniu ludzie zaczęli donosić o zjawiskach nadprzyrodzonych. Obrazy na ścianach samoistnie się poruszały. Stróże nocni bali się zostawać tam sami. Czy to dusze tragicznie zmarłych w ten sposób manifestował swoją obecność? Pomimo swojej renomy placówka funkcjonowała do połowy lat 90. XX wieku, kiedy to pod koniec służyła głównie jako ośrodek leczenia zaburzeń neuropsychiatrycznych związanych z narkomanią. Ostatecznie jednak obiekt został zamknięty. Dziś jest to zniszczone miejsce, pełne zdewastowanych, zarośniętych budynków. Miejsce nawiedzone przez wiatr i rzekomo duchy. Gromadzą się tam przeważnie młodzi ludzie, czasem odwiedzają je fotografowie, a czasem łowcy duchów, według których można tam poczuć, a nawet zmierzyć bardzo dziwną i silną energię. Na miejscu ekipa filmu dokumentalnego natknęła się na nieznaną nikomu starszą kobietę, która opowiadała o historii budynku. Kiedy załoga próbowała ją później odnaleźć, nie udało im się to.